W Sejmie, na który przynieśli siedemnaście kilogramów ustawy o prawo telekomunikacyjne. trzy i pół tysiąca stron ustawy, proszę Państwa. trzy i pół tysiąca stron ustawy. Ta książka, pokażę, książka o kulisach operacji Okrągły Stół, razem, razem z no, ilustracjami i reklamami, to ma ile? Zaraz zobaczę, czterysta, jak mi tutaj kolega podpowiada. Czyli dwie i pół takie książki to jest tysiąc. Czyli trzy i pół tysiąca to jest trzy i pół.
Ale to ma mniejszy format, bo tam A cztery jest.
Aha, a, no widzi pan, dokładnie, nie? Więc, więc siedemnaście kilogramów ustawy, prawda? Coś nieprawdopodobnego. Coś nieprawdopodobnego, proszę Państwa. I też za tą ustawą stały jakieś tam środowiska lobbingowe, nie do końca wiadomo jakie, no bo one się nie chwalą tym, co, co, co robią. I to jest pytanie, kto w Polsce tworzy prawo? Proszę Państwa. Nie wiemy, kto tworzy prawo, bo żyjemy w takim prawnym matriksie i że tych grup lobbingowych nikt tak naprawdę nie kontroluje, a one przecież nie działają w interesie Polski, tylko w interesie tego, kto im płaci. Ja znam jednego prawnika, który się zajmuje tworzeniem ustaw, że się tak wyrażę, na polecenie jednej z korporacji medycznych, prawda, no, międzynarodowych. To on mi mówił, mówi, słuchaj, przecież to tylko kasa się liczy. Że poza tym, że ja coś tam napiszę, to jeszcze są P R-owcy, jeszcze są jacyś wywiadowcy i tak dalej, i tak dalej. I tu jest tylko cel, jak się go osiąga, to jest nasza sprawa, jest na to budżet i tak dalej, i tak dalej, nie? No, nie wiemy tak naprawdę, kto w Polsce pisze prawo. Wiemy, kto je przegłosowuje, ale dzięki szczerości pana Macierewicza, który powiedział, że posłowie głosują nad ustawami, których nie czytają, no wiemy, że stają się taką maszynką do głosowania. Kto rządzi w Polską? No, mamy kilka lobby politycznych, to znaczy z jednej strony mamy Platformę Obywatelską, która jest takim lobby niemieckim, z drugiej strony mamy PiS, który jest lobby amerykańskim i izraelskim. Z trzeciej strony mamy P S L, który jest ewidentnym lobby rosyjskim. No i Panu Bogu dziękować, pojawiło się w dwa tysiące dziewiętnastym roku w końcu, po czterdziestu pięciu latach P R L u i trzydziestu latach komuny lobby polskie w postaci Konfederacji. I to tłumaczy, dlaczego Konfederacja jest tak niszczona, prawda? Zwróćcie Państwo uwagę na to, że co mówią konfederaci? No konfederaci mówią tak: uprośćmy system podatkowy, niech się gospodarka rozwija. Uprośćmy, zlikwidujmy idiotyzmy, które ograniczają nam wolność, bądźmy wolni, prawda?
Rządźmy się sami we własnym kraju i tak dalej, i tak dalej. No, oczywiste oczywistości. Gdyby na przykład, nie wiem, Bosak, czy Braun, czy Korwin-Mikke, czy Mentzen żyli sto lat temu i takie rzeczy mówili, to ludzie by się po głowie pokładali. Panie, ale mówi pan o rzeczach oczywistych, no. No przychodzi pan nas przekonywać, żebyśmy się, żeby nie było przymusu szczepionek, no ale nie pan, no przychodzi pan nas przekonywać, proszę, proszę, zapraszamy. Przychodzi pan nas przekonywać, żeby y, podatki są, były proste, no ale, ale przecież są proste i tak dalej. Przecież system podatkowy był znacznie bardziej prosty na początku dwudziestego wieku, przed pierwszą wojną światową. Proszę, proszę, śmiało, niż teraz, prawda? I, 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 i tak dalej. No i teraz wściekłe ataki, prawda, na to lobby polskie, jedyne jakie jest, yy, za to, że mówi o, o, o tych sprawach polskich. Kolejne lobby, jakie w Polsce jest bardzo silne, to jest lobby L G B T, które ma swoich e, popleczników. Tutaj najlepszym tego przykładem jest oczywiście tam pan Biedroń razem ze swoim tamtym, tym drugim panem, którego ja nazwiska ciągle nie pamiętam. O właśnie, tak jest. I, i, i ci wszyscy ludzie, którzy sprowadzają swoją działalność polityczną no, do, do, do zajmowania się sprawami środowiska L G B T. No, jakby innych problemów nie było, prawda? A no, też takim ich sojusznikiem jest dupiarz, jak to sam siebie określa, czyli Rafał Trzaskowski. On, ja mówię o nim dupiarz, bo on sam kiedyś powiedział, że ja byłem dupiarzem, jak byłem młody. I, i ja zresztą teraz szykuję wideo felieton. Ci z Państwa, którzy oglądają mój kanał na YouTubie, niedługo będą mogli zobaczyć o wydatkach dupiarza w Warszawie. No, marnowanie pieniędzy nieprawdopodobne. Tam kwoty będą podane u mnie w reportażu, to Państwu włosy będą stawać dęba na głowie. To jest lobby, które szczególnie aktywnie działa w systemie szkolnictwa. Ja mówiłem i od dawna głoszę pogląd, że szkolnictwo w Polsce trzeba sprywatyzować, dać rodzicom bony na dzieci i te problemy znikną, znikną lada dzień. Kolejnym takim lobby, które mamy w Polsce, to jest te, wszystkie lobby wymieniłem, L G B T wymieniłem, lobby ukraińskie nowe, no oczywiście, prawda? Lobby propagandowe, które doprowadziło nawet do tego, że nie można mówić, w ogóle nawet wyrażać poglądów odmiennych od jedynie słusznych już nie można. Tu matecznikiem tego lobby ukraińskiego to jest afera podkarpacka. Bracia Rysicz słynni, którzy nagle ni stąd, ni zowąd się w Polsce pojawili. Jeden z nich dostał prawo stałego pobytu, już nie pamiętam od którego prezydenta. Założyli sobie sieć agencji towarzyskich i, I filmowali tam rozmaitych oficjeli z panem Kuchcińskim na czele. No, prawda? No i te materiały są wykorzystywane do szantażowania tych ludzi, do wpływania na ich decyzje polityczne i tak dalej, i tak dalej, i tak dalej. No, nieszczęsna ta Polska.
Jeszcze jest jedno lobby, lobby sprzątaczek. Jak ktoś śledził aferę reprywatyzacyjną, to tam była pani wiceminister finansów Chojna-Duch, która ujawniła, że o sprawach podatkowych decydowano w, lobbystka, która była zatrudniona jako, jako sprzątaczka w ministerstwie i z panem Nowakiem, zwanym bardziej jako zegarmistrzem, decydowali o wysokości podatku.
No, Nowak teraz w tej geopolitycznej rzeczywistości może zostanie bohaterem narodowym, bo przez to, że spieprzył te drogi na Ukrainie, to armia ruska ma trudniej, żeby je pokonywać, więc może, może się będzie tłumaczył, że jakimś darem profetycznym dysponował, żeby, żeby już wcześniej wiedział, że będzie wojna i w związku z czym próbował, próbował yy, powstrzymać Rosjan. No, proszę Państwa, smutne to jest tak naprawdę. Ja to mówię z perspektywy kogoś, kto tym wszystkim się zajmuje na co dzień. No i jakbyście Państwo mnie chcieli zapytać o to, co ja widzę pozytywnego, to szczerze powiedziawszy, no pozytywnych wiadomości nie mam Państwu wiele do przekazania. Gdybym miał wymienić te pozytywne zmiany, jakie w Polsce zachodzą w ciągu ostatnich lat, to kilka bym wymienił. Z jednej strony wymieniłbym aktywizację środowisk patriotycznych, czego nasze spotkanie dzisiejsze jest przykładem, prawda? Bo, bo no jeszcze lat temu piętnaście dwadzieścia takich spotkań nie było. Pamiętacie Państwo, prawda? I tym bardziej jest to dobre, że kluby Konfederacji, to które tutaj siedzący koło, po mojej prawej stronie czcigodny kolega reprezentuje, yy, przełamały ten monopol klubów Gazety Polskiej na, jedyn, na patriotyzm jedynie słuszny, prawda? To jest to. Jest, yy, to. Druga sprawa, że gdzieś tam ja zauważam, że zaczyna się odradzać jednak w Polsce jakieś takie poczucie patriotyzmu, którego też dwadzieścia, dziesięć, pięć lat temu jeszcze nie widziałem. No po trzecie, no w końcu mamy jakieś, jakąś, jakieś ugrupowanie, które polskich interesów stara się pilnować. No jak mu to wychodzi, to jest inna sprawa, ale, ale sam fakt, że się pojawili, że są i że przynajmniej mówią o sprawach ważnych, to już jest pewien plus. Bardzo pozytywnym zjawiskiem jest, e, są te masowe pozwy, które teraz przedsiębiorcy składają przeciwko e, Polsce za lockdown. Ja mówię, no w pierwszej fazie płacić będzie za to państwo, czyli my z naszych podatków, ale szczerze powiedziawszy, ja już wolę, żeby tej pani Ewie z Radomia, dzielnej, bohaterskiej, zapłacono z naszych podatków, niż żeby te same podatki wydano na przykład na fotoradar albo na wsparcie tam jakichś ruchów tęczowych czy różnych innych. Więc to już lepiej niech, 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 niech to ta kobieta odzyska.
No, mam nadzieję, że zaczną się też pozwy przeciwko tym osobiście, tym, tym, tym bandziorom politycznym, że Kaczyński, Kamiński, prawda, Szumowski, Niedzielski będą chodzić po sądach i że potem w końcu trafią do kryminału. Więc no, jakieś, jakieś pozytywne, pozytywne, pozytywne zjawiska jednak zachodzą. No, mam nadzieję, że, że jeszcze nie wszystko stracone. To tak tyle tytułem wstępu. Mówiłem może trochę chaotycznie, ale, ale starałem się mówić o sprawach ważnych. Jeżeli macie Państwo jakieś pytania, to zachęcam oczywiście do, do zadawania pytań, do komentowania. Tutaj mój czcigodny kolega przed chwilą puścił czapkę yy, na dobrowolne datki, także dziękuję Państwu za wsparcie, bo ja teraz muszę stanąć przed wyzwaniem, jakim jest dalsza penetracja zasobów Stasi w tym Instytucie Gaucka. Zresztą zwróćcie Państwo uwagę, że ja ten projekt badawczy otworzyłem w dwa tysiące siedemnastym roku. Dostałem pewne wsparcie finansowe od Polonii amerykańskiej, ale dwa tysiące siedemnasty rok to było dwadzieścia osiem lat po upadku muru berlińskiego, dwadzieścia siedem lat po, po upadku N R D i przez <laughs> dwadzieścia siedem lat nie znalazł się nikt z Polski, kto by pojechał do Stasi oficjalnie czy nieoficjalnie badać te archiwa. Szymowski sobie pierwszy pojechał, no bo, bo, bo miał taką chęć, prawda, za swoje pieniądze, za tam datki od Polonii. Natomiast, proszę Państwa, no, to państwo polskie nie mogło znaleźć grupy, nie wiem, trzech, czterech, pięciu historyków do przebadania akt Stasi? Naprawdę to było tak ciężko? A przecież są do przebadania jeszcze archiwa czeskie, archiwa węgierskie, jugosławiańskie, bułgarskie, rumuńskie, albańskie. No ja mam to wszystko robić za swoje pieniądze? No ja lubię takie rzeczy robić. No rzeczywiście, no przyjemnie jest sobie czasem napisać, ujawnić tam coś, czy, czy, czy napisać coś. No ale, no ale jakże to świadczy o państwie? W dwa tysiące siódmym roku przyjechała do Warszawy delegacja oficjalna Instytutu Gaucka i zaproponowano taką, powołanie takiego wspólnego projektu badawczego między Instytutem Gaucka a Instytutem Pamięci Narodowej, właśnie żeby grupa historyków rzetelnie przebadała polskie zasoby Stasi. Wiecie Państwo, kto to blokował? Antoni Macierewicz. Prawda? No bo Antoni Macierewicz nienawidzi tych, którzy y, odbierają mu monopol na kwestie takie jak Smoleńsk, czy lustracja, czy coś. No i, i tyle. No. No ale to już Stasi jest może najmniejszym problemem z grupy tych, o których mówiłem.
Bardzo proszę.
Moje nazwisko Henryk Jezierski, wydawca portalu Polska Wolna kropka p l, a jednocześnie dziennikarz od siedemdziesiątego siódmego roku, też reporter. No przede wszystkim gratuluję panu, bo tak daleko jak, jak pan nigdy nie sięgnąłem. Ja zaatakowałem tylko wojewodę gdańskiego, tyle że skutecznie. Pan zaatakował premiera i to bardzo.
Okej, ale do pytania, jakbyśmy mogli.
Właśnie pytanie, chodzi mi teraz o warsztat reporterów, bo za dużo widzę reporterów, którzy chwalą się wręcz tym, że mają kontakty z oficerami bezpieki, co kiedyś było niemożliwe. Albo był ktoś ministrem, albo był dziennikarzem, po prostu był jasny podział.
Nie, wie pan, kontakty z oficerami bezpieki można mieć i należy mieć, tylko nie należy wychodzić poza rolę dziennikarza. No. Ja też mam kontakty z ludźmi różnymi, no i miałem i z ludźmi służb, i z bandytami, i z terrorystami. Na przykład jak kiedyś, jak pisałem książkę o Janie Pawle drugim, nie przywiozłem jej dzisiaj, bo mi cały nakład zszedł. Na przykład pojechałem się spotkać z Ali Akczą i tym, który strzelał do papieża, więc wie pan, no, mieć kontakty z oficerami bezpieki to nie jest nic złego, no, złe jest dawanie się wykorzystywać.
Czy co oni sprzedają informacje dziennikarzom za darmo, bez żadnego rewanżu z ich, ze strony dziennikarzy?
Wie pan, to zależy od osobistej relacji, jaką się ma. No. Czas, oczywiście <clears throat> jest, bezpieka lubi manipulować dziennikarzami. Ma zresztą wielu swoich dziennikarzy zarejestrowanych wręcz jako tam kapusie, konfidenci i tak dalej. Ja ujawniłem dwa tygodnie temu na swoim kanale historię relacji Cezarego Gmyza z, z Urzędem Ochrony Państwa. Kto ciekaw, niech se obejrzy. Prawda? I takich gmyzów jeszcze trochę jest. Ja pamiętam w dwa tysiące siódmym roku, kiedy likwidowano W S I, w zasadzie kiedy już zlikwidowano W S I, to Kaczyński kazał szefowi A B W, panu Święczkowskiemu, to jeszcze było w czasach, kiedy pan Święczkowski był przyzwoitym człowiekiem, bo potem się zeszmacił strasznie jako, jako filar tego reżimu, sporządzić taką listę dziennikarzy zarejestrowanych w U O P ie, czy, czy w A B W. I to było lista albo trzystu sześciu, albo trzystu siedmiu nazwisk, już nie pamiętam. Ja ją widziałem, oczywiście nie mogę powiedzieć, kto mi ją pokazał. No i tam wiele było głośnych nazwisk, no także niestety bezpieka w Polsce kontroluje media w bardzo dużym stopniu i to jest patologia mediów. Tacy ludzie jak ja, którzy się starają być nierzetelni, no to non-stop albo zostają nominowani na ruskich agentów, albo jeszcze różne inne przygody ich spotykają. Mnie przecież kiedyś narzeczoną zwerbowano wiele lat temu. Podłe uczucie zupełnie. I co? I, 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 no i, i tyle, ale to jest problem trochę szerszy, bo, bo w Polsce de facto nie ma kontroli nad bezpieką. Jeszcze do niedawna było tak, że żeby zostać członkiem Sejmowej Komisji do Spraw Służb Specjalnych, trzeba było mieć certyfikat bezpieczeństwa, który <laughs> wydawała Agencja Bezpieczeństwa Wewnętrznego, czyli służby zdecydowały, kto będzie je mógł kontrolować. No to przecież chucpa zupełna, prawda?
I, i, i de facto mechanizmów kontroli nad służbami nie ma. No, teraz służbami kieruje pan Kamiński. No już pan, pan Kamiński w dziewięćdziesiątym roku aplikował do pracy w Urzędzie Ochrony Państwa, nie przyjęto go. Jakiś uraz powziął tam osobisty. Zresztą no, pan, pan Kamiński ma problem alkoholowy bardzo poważny, bo on od godziny jedenastej już nie funkcjonuje, więc rządzi za niego ministerstwem tam Maciej Wąsik i tam grupka tych naj, najbliższych jego współpracowników. I w ogóle w Polsce nie ma żadnej myśli o służbach, jak one powinny funkcjonować. Ja o tym czasem mówię i, i dlatego do, dochodzi do takich patologii. No ja widziałem się na obiedzie półtora tygodnia temu z moim kolegą, który był przez wiele lat ważnym, wysokiej rangi oficerem agencji wywiadu i on mi opowiedział o swoich kolegach, którzy masowo składali pozwy przeciwko Polsce o emerytury. Prawda? No bo pan Kaczyński z panem Błaszczakiem i z panem Kamińskim doszli do wniosku, że pognębią tych obrzydliwych ubeków, no i pokasowali im emerytury. Proszę Państwa, jak można tak robić? Przecież ja nie bronię służby bezpieczeństwa moralnie, bo przecież to, to była służba, która dopuszczała się aktów bandyckich. No, zabójstwo księdza Popiełuszki jest tego najlepszym przykładem. Ale przecież jeżeli jest państwo, które przyjmuje do pracy ludzi, do służb specjalnych, na coś się z nimi umawia, na jakieś emerytury, na warunki pracy, to przecież niechże to państwo zacznie w końcu się zachowywać przyzwoicie i dotrzymywać, i dotrzymywać warunków. To po pierwsze. Po drugie, przecież odchodzący ze służb funkcjonariusze mają mnóstwo tajemnic państwowych, znają, prawda, mają wiedzę newralgiczną i to nie każda wiedza się dezaktualizuje jutro, pojutrze. Często jest wiedza, która jest bardzo ważna i newralgiczna przez dziesiątki lat. No to co, no to gnojenie takich ludzi, zabieranie im emerytur powoduje to, że oni mają chęć sprzedać się innemu państwu. No bo, no bo co, no jeżeli mo, może sobie myśleć taki funkcjonariusz, no ja służyłem tam dwadzieścia trzydzieści lat, robiłem takie i takie operacje, rozpracowywałem szpiegów czy kogoś tam, kogo mi kazano, a teraz państwo mnie traktuje jak śmiecia, no to ja pójdę do ruskich, Amerykańców, Chińczyków, kogo tam, może oni mnie potraktują lepiej, prawda? Trzecia kwestia, w ogóle w Polsce nie ma żadnego państwowego systemu zagospodarowywania emerytów odchodzących ze służb. W Stanach Zjednoczonych funkcjonuje to w taki sposób, że wiedza tych ludzi jest wykorzystywana w biznesie związanym z obronnością, czyli tych gości, co tam byli w wywiadzie wojskowym czy w kontrwywiadzie, bierze się i się mówi: kolego, no to ty teraz na emeryturę będziesz na przykład oficerem bezpieczeństwa w fabryce broni, w fabryce takiej, takiej czy takiej, żeby tych ludzi dodatkowo związać z państwem, prawda, żeby im nie przychodziło do głowy chodzić i gdzieś sprzedawać tajemnice. A ci gamonie, którzy rządzą Polską, mówią tak, no przecież te służby, no to robiły tam szafę Lesiaka, czy jakieś inne tam operacje, prowokacje i tak dalej. Przecież proszę Państwa, służby mają się zajmować tym, co im każe rząd. Przecież normalny oficer służb myśli tak, ja tam skończyłem szkołę służb, umiem szpiegować, łapać szpiegów, rozpracowywać, inwigilować, et cetera.
Państwo ma mi za to płacić, bo taki jest jego psi obowiązek, bo taki mam kontrakt z tym państwem, a to państwo ma mi mówić, czy ja mam inwigilować szpiegów ruskich, czy szpiegów chińskich, czy szpiegów niemieckich, czy terrorystów, czy kogo tam innego. No i tak to powinno funkcjonować, a nie tak, że prawda, jedni robią to, co każe jedna ekipa, potem przychodzi druga ekipa, mówi, wy jesteście źli, to my was zgnoimy, my wam odbierzemy emerytury. Przecież, proszę państwa, to jest polityka gówniarzy, chłopców z piaskownicy i tak dalej. No. Naprawdę. Rządzą ludzie, którzy nie mają kompletnie zielonego pojęcia o zarządzaniu czymkolwiek. Ja to mówię no, z perspektywy człowieka, który ma firmę od, od lat, ileś tam ludzi zatrudniał, równolegle z pracą dziennikarską i, i, no i trochę się rządzenia i pieniędzmi, i potencjałem, i ludźmi uczyłem w praktyce. Też oczywiście popełniałem błędy, no ale to nie przyszłoby mi do głowy robić takie ruchy kadrowe jak, jak tym włodarzom naszego państwa. Pani chce coś zapytać.
Ja chciałam powiedzieć, że w ostatnim okresie żaden rząd, żaden nie został rozliczony. Żaden nie przekazał bilansu otwarcia swego, swojej pracy. Żaden. I nikt nie został ukarany za to, co się stało. Wszyscy obiecują to za każdym razem i potem się kają.
Powiem pani historię z mojego życia dziennikarskiego. Dotyczy... Zastanawiam się, czy powiedzieć nazwisko. No powiem nazwisko. Dotyczy pana Błaszczaka, Mariusza, który dzisiaj jest szefem Ministerstwa Obrony Narodowej. Ja go poznałem w dwa tysiące ósmym roku. Ja wtedy byłem dziennikarzem tygodnika Wprost i tygodnika Angora. Zresztą Wprost no, no, padł, służby się nim zajęły, więc bankrutował. Angora się ma nieźle. I, no i często sobie chodziłem po Sejmie, różne informacje zbierać, z różnymi ludźmi rozmawiać i Błaszczak był wtedy rzecznikiem klubu PiSu, początek jego wielkiej kariery, więc żeśmy sobie raz czy drugi czy trzeci herbatę wypili i on mówi do mnie tak: panie redaktorze, no pan jest młodym człowiekiem, niech mi pan powie, doradzi, co my jako PiS powinniśmy zrobić, żeby młodzi ludzie na nas głosowali. A ja mówię, panie Mariuszu, no najprościej poglądy zmienić, ale na to wam naczelnik nie pomoże. I wie pan, ja mówię, jak nie możecie tych poglądów zmienić, to chociaż uprośćcie życie na przykład przedsiębiorcom, bo wie pan, no to taki przedsiębiorca w Polsce to jest taki umęczony tym, tym, tą całą biurokracją. A Błaszczak do mnie mówi, wie pan co? A to jest dziwne, bo ja słyszę to narzekania przedsiębiorców, a w ogóle ich nie rozumiem. Ja mówię, wie pan co, panie Mariuszu, a niech pan się swojego księgowego zapyta o podatki, jakie są, nie? Spotkaliśmy się trzy tygodnie później i Błaszczak mówi do mnie tak, wie pan co, panie redaktorze? Ja się widziałem z moim księgowym, on mi tłumaczył, jak się biuro poselskie rozlicza. Rzeczywiście, ja miałbym sam problem, żeby to sam zrobić dobrze, nie? Ja mówię, tylko wie pan co, panie pośle, różnica polega na tym, że pan na rozliczenie biura poselskiego dostaje z budżetu państwa, a biznesmen się musi na to zarobić. A mówię, a wie pan co, że ja na to nie zwróciłem uwagi.
Ja się cieszę, że mogłem jakoś wpłynąć na stan wiedzy pana posła, ministra o stanie państwa. Natomiast do czego od nich wymagać? No naprawdę. A zwróćcie państwo uwagę, czy na przykład te tuzy świata politycznego, pan Ziobro, pan Kaczyński, pan Kamiński, oni są przecież posłami. Czy oni siedzą w biurach poselskich, spotykają się z ludźmi? Czy oni przyjmują ludzi? Nie, bo mają tych ludzi w dupie. Bo po prostu są tak oderwani od rzeczywistości, już pogrążeni w tych intrygach, że motłoch mają w nosie. Pan chce coś spytać, proszę bardzo.
Mhm. Ja mam dwa pytanka. Y, Jakie przesłanki według Pana y, mówią o tym, że zostaniemy w najbliższym czasie wciągnięci w wojnę w Ukrainie? I drugie pytanie, jak Pan ocenia stan kontroli państwa polskiego przez obce służby?
Stan kontroli przez obce służby jest dramatycznie wysoki i niepokojący. Ja mam kolegę, który prze, przez lata zajmował w kontrwywiadzie służbami ukraińskimi i on jest już od jakiegoś czasu na emeryturze, jak sobie tam przy kielonku czasem siądziemy, to mi dużo ciekawych rzeczy mówi. To to dramat zupełny, no po prostu, po prostu służby obce tu działają bardzo aktywnie, bo nikt nie ma się im przeciwstawić, no bo, no bo kto się ma im przeciwstawiać i dlaczego, prawda? Bo przecież przeciwstawianie się obcym służbom to trzeba mieć własne służby sprawne, trzeba mieć sprawny kontrwywiad, trzeba mieć zaplecze techniczne dla tego kontrwywiadu, analityczne i tak dalej. To się tworzy latami, to nie jest tak, że o, ja dojdę do wniosku dzisiaj, proszę Państwa, zatrudniam Państwa w kontrwywiadzie, nie? Będziemy sobie walczyć z ruskimi agentami. No to, to tak nie działa. To są procesy, które trwają lata i żeby je skończyć, trzeba je przede wszystkim zacząć, a żeby je zacząć, trzeba mieć ludzi, którzy są do tego kompetentni. Prawda? Ja kiedyś, proszę Państwa, rozmawiałem kiedyś z Antonim Macierewiczem w dwa tysiącnym, zaraz po tej słynnej, zaraz po zakończeniu procesu likwidacji W S I. I ja się go pytam, panie ministrze, dlaczego wy nie powołaliście w strukturach służb wywiadu gospodarczego? Przecież tych ubeków, których wy tak gnoicie, należałoby wsadzić do jakiegoś wydziału gospodarczego, wysłać ich do Afryki na przykład, żeby tam się zajmowali werbowaniem tych, tych murzynów, którzy decydują o na przykład o koncesjach na eksploatacji pól naftowych. Przecież niechże taki Orlen, taki Lotos rywalizuje z Shellem o prawo do eksploatacji ropy w Afryce, no to wy z jednej strony będziecie mieli, prawda, zagospodarujecie tą, tych ludzi ze służb, którzy są wam nieżyczliwi, mówiąc delikatnie, z drugiej przyczynicie się do rozwoju polskiej firmy, więc będzie, ona będzie więcej podatków płacić, a po trzecie będziecie mieli dywersyfikację źródeł. No Macierewicz mówi, a wie pan, ja w ogóle o czymś takim nie myślałem. No.